Witamy wszystkich ponownie. Dzisiaj zagłębimy się w świat S E O, aby zbadać dwa krytyczne elementy, które znacząco mogą wpłynąć na widoczność Twojej strony i rankingi. Porozmawiajmy o metatytułach i opisach. Metatytuły i opisy są elementami H T M L, używanymi do dostarczania szczegółowych informacji o zawartości strony internetowej. Mimo że nie są one widoczne bezpośrednio na stronie internetowej, odgrywają one kluczową rolę, pomagając wyszukiwarkom internetowym zrozumieć, o czym jest Twoja strona. Są one również wyświetlane w wynikach wyszukiwania. Metatytuł pojawia się jako niebieski nagłówek, który można kliknąć, a metaopis jako krótkie podsumowanie zaraz pod tytułem. Podkreśla to znaczenie metatagów w S E O z dwóch kluczowych powodów. Po pierwsze, dobrze napisane metatagi pomagają wyszukiwarkom lepiej zrozumieć zawartość Twojej strony internetowej, zwiększając Twoje szanse na wyższą pozycję w rankingach. Po drugie, metatagi dostarczają użytkownikom dodatkowych cennych informacji przed wejściem na stronę internetową, a to skutkuje większą liczbą kliknięć. Teraz przejdźmy do najważniejszych wskazówek dotyczących tworzenia efektywnych metatytułów i opisów. Po pierwsze, weź pod uwagę ich długość. Utrzymaj swoje tytuły w długości poniżej sześćdziesięciu znaków i Twoje opisy poniżej stu sześćdziesięciu. Utrzymanie powyższych długości zapewnia prawidłowe wyświetlanie się obu tagów na stronach wyszukiwarek, nie tracąc na ważności zapisanych informacji. Idąc dalej, odpowiednie słowa kluczowe. Załączaj podstawowe słowa kluczowe, najlepiej opisujące zawartość Twojej strony internetowej. Zwiększy to Twoją pozycję w rankingach wyszukiwarek i Twoją widoczność w sieci. Powinieneś upewnić się, że Twoje metatytuły i opisy są unikatowe dla każdej ze stron i dokładnie odzwierciedlają jej zawartość. Wprowadzanie użytkowników w błąd poprzez nieadekwatne informacje tylko zaszkodzi Twojej witrynie i doprowadzi do wyższych współczynników odrzuceń. Jako ostatnie, nie zapomnij dołączyć jasnych wezwań do działania i podkreślić swoje unikalne propozycje sprzedaży w swoich metaopisach. Zachęć użytkowników wezwaniami do działania, takimi jak kup teraz, lub słowami uruchamiającymi, takimi jak ekskluzywny lub najlepszy, a to skutkuje wyższymi współczynnikami klikalności. Chcąc edytować swoje metatytuły i opisy, przejdź do C M S swojej strony internetowej, który stanowi system zarządzania treścią. Jest to platforma, która pozwala kontrolować i modyfikować zawartość i treść Twojej strony. Niektóre platformy C M S oferują instalację wtyczki S E O, która umożliwia edytowanie metatytułów i opisów. W innym przypadku powinieneś mieć możliwość ich edycji poprzez ustawienia H T M L dla konkretnej strony.
Dzięki rankingCoach trzysta sześćdziesiąt uzyskasz dostęp do szerokiej gamy samouczków wideo, które przeprowadzą Cię krok po kroku przez proces optymalizacji. Ale to nie wszystko. rankingCoach idzie o krok dalej w optymalizacji, sprawdzając kod źródłowy Twojej witryny i weryfikując Twoje wysiłki. Ta zaawansowana funkcja sprawdza, czy słowa kluczowe zostały prawidłowo zintegrowane z metatytułami i opisami stron internetowych. Nasz system poinformuje Cię wówczas, że zadanie zostało pomyślnie zakończone lub wystąpił błąd. Raport o błędach zapewnia jasne informacje zwrotne na temat napotkanych problemów, dzięki czemu możesz poprawnie wykonać zadanie ponownie. Już dziś przejmij kontrolę nad swoją widocznością online wraz z rankingCoach. Zacznij teraz i odblokuj potencjał swojej witryny oraz potencjał jej wydajności w wyszukiwarce. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli uznasz ten film za pomocny, daj kciuk w górę i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej wskazówek dotyczących S E O. Do zobaczenia następnym razem.